Siema, jestem Marek.
Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Margonem na moim kanale. Dostałem właśnie SMS-a, ale to nie zmienia faktu, że wracamy dzisiaj do serii Looking for a i dzisiejszy tytuł brzmi Looking for a Mulher Ma, moi drodzy. Odcinek dzisiejszy wcale nie jest ustawiony, wcale Mulher Ma nie została jeszcze znaleziona, dopiero zaczynam jej szukać. Mam przeczucie, że może ona być na przykład w Gawroni, tutaj Gawroni, grani Gawronich piór, więc zobaczymy, czy będę miał rację i zobaczymy, jak to się potoczy w dzisiejszym odcinku. Czy ja tędy przejdę? Chyba nie, no to trzeba w prawo iść, dobra. To zrobimy właśnie w ten sposób. Ta, chyba tędy nie przejdę, coś mi się wydaje. A może tutaj przejdę? Tu przez wodę? Czy ja się przedostanę przez tą wodę? Tak, przedostałem się przez tą wodę. Jeżeli ktoś... Oho, ale dymy. Dobra. Nie, dobra, pójdę tu, bo nieważne. Moi drodzy, jeżeli ktoś jeszcze nie wie, na czym polega ta seria, jak ona wlatuje na kanał, no to tak. Ta seria polega na tym, że szukamy sobie jednego wybranego herosa na odcinku. Jeżeli oglądacie ten odcinek, umowa jest taka między nami, że... Co jest, kurwa? Umowa między nami jest taka, że jeżeli oglądacie ten odcinek, to znaczy, że Mulher Ma została znaleziona. Jeżeli nie oglądacie, no to znaczy, że mogłem szukać, ale gówno z tego, bo nie znalazłem i lipa w ogóle fest. Wchodzę do grani Gawronich piór, no i zobaczymy, moi drodzy, czy będzie gdzieś tutaj Mulher Ma. Poszedłbym mniej więcej... Halo, halo. Dobra, odrzucę na razie, bo nagrywam, no to muszę dokończyć nagrywanie eleganckie. Zobaczymy, zobaczymy, no może gdzieś tutaj będzie Mulher Ma. Zacznijmy sobie od tego respa. Zacznijmy sobie od tego respa. No i zobaczymy, czy tutaj, kurde, uda nam się znaleźć. Kurde, jest Mulher Ma, moi drodzy, jest Mulher Ma. Bardzo się z tego cieszę. Mamy trzy osoby w grupie nagle. Patrzcie na to, jaka magiczna sytuacja. No niesamowite to było, niesamowite. Dopiero przyszedłem i kurczę, już mamy Mulher Ma, już mamy grupę trzech osób. Dobra, no to bijemy w takim razie, moi drodzy. No nie ma co przedłużać, no udało nam się akurat fartownie w tym odcinku. Piękny unikat z Mulher nam wydropił kochanka tarczownika, więc przepiękny item, aż sobie go wezmę na pamiątkę oczywiście. Pozdrawiam YouTube, napisał Xervius, więc ja ciebie też pozdrawiam, Xervius i synusia Bulda, który tą Mulher znaczy jak znalazłem Mulher, więc w sumie nieważne, bo za dużo się dowiecie i nie będziecie mogli spać w nocy. Moi drodzy, w tym odcinku to na tyle. Mulher ma znaleziona, drop przepiękny. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę i do następnego odcinka. Trzymajcie się. Subskrypcja też z dzwonkiem, żebyście dostawali powiadomienia od razu, moi drodzy, bo tak to właśnie działa w większości przypadków, kurde, no bo no nie zawsze, no ale to YouTube szaleje. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!